Hejka kochani, witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj nagrywam tak z działki, a w, nas, w kolejnym odcinku będzie znowu Pusiulka. A teraz oprowadzę Was po działce. Aha, od razu powiem, nasza działka jest dosyć duża, więc oprowadzanie Was po mojej działce dosyć długo mi zajmie. No to zaczynajmy. Tutaj są słoneczniki. Tutaj pomidorki koktajlowe. Tutaj mamy troszeczkę truskawek. Tutaj mamy hortensję, która właśnie zmienia kolor. Ma kolory biały, różowy i fiolet. A tutaj jeszcze więcej słoneczników. Tutaj mamy kilka kaktusików. Dużo trawki, na, na której pusiulcia się wygrzewa i sobie je. Tutaj mamy kilka stokrotek, które suszę pusiuli. Trochę malinek, które ja jem. A pusiulce suszę te piękne listka malinki. Takie ładne kwiatuszki, już nazwy nie pamiętam, przepraszam. Tutaj mamy porzeczkę czerwoną. Piękne pelargonie, które hoduje moja babcia. Tutaj mamy zielonego kwiatuszka żmijkę. A i tak, takie coś istnieje, zostało dopiero co podlane. Piękne jeżynki, niestety jeszcze nie dojrzałe. Kocanka. Ogólnie tutaj mamy taki mega duży kwietnik. Takie piękne kwiatuszki, jak widzicie, już mają pączki. Żółte kwiatuszki. Tutaj jest piękna fioletowa bud- budleja. A tutaj jest duży pomarańczowo-żółty aksamitek. Tutaj jest żółty aksamitek. Taki ładny, drobniutki kwiatuszek. Petunia. Pięknie pachnąca róża. Czarne pomidorki. Żółtą cukinię. Jakby coś, tych cukinii jest aż tak wielki gaj. <laughs> Tutaj jest aronia. Piękne borówki. Jest ich mało, bo dzisiaj zrywałam z mamą do ciasta. Fasolka. Więcej fasolki. Żurawinkę. Aha, i wiem, że nie wiecie, ale bardzo lubię słoneczniki. Coś a la kwiatki w kształcie słońca. <laughs> Tutaj jest duży bukszpan. Żółte, ładne kwiatuszki. Tutaj są jabłuszka, właśnie stąd zrywam Pusi gałązki. I oczywiście jabłuszka też dostaję. Mlecze dla Pusi. Kaktus. Taki ładny czerwony kwiatek. Klon z banki. Takie kwiatuszki. Mówię takie, bo jest ich bardzo dużo. Tutaj są winogrona, kocimiętka.